E, no z tatą się nie widziałam. No wiesz co, jeden drugiemu za skórę zalazł, tak? Umówmy się, chociaż mój mąż nic nie zrobił. A więc ja uważam, że jak się mamy zobaczyć, no to się mamy zobaczyć wszyscy razem albo w ogóle, tak? Ja nie wiem, oni działają na siebie jak płachta, płachta na byka, wiesz?
A znasz zięcia z teściem, co tak nie działają?
Miałam bardzo dużo koleżanek przed wyjazdem z Polski. To też wiązało się z moją pracą, bo ja stałam na rynku jak zwykle, bo ja jestem stara rynkara. <laughs> e, oczywiście to się też moje klientki, moje koleżanki, a poza tym ja się tu urodziłam, wychowałam, no więc jeszcze koleżanki z liceum.
A pamiętasz, jak żeśmy zamknęły całą klasę w szkole?
A w toalecie papierosy i matkę trzeba było
Nie, myśmy
A to się nale...
do szkoły.
A to się należało, nie?
Papierosy. Pamiętasz, jak nie powiedziałaś matce, że była wywiadówka?
Jezu, mi raz wyleciały.
No i co? No i nie.
Ale nie, ale nie obniżyła ci sprawowania ta krowa.
A wiesz, co ja robiłam? A... Nie. Ta krowa.
A jak ja chodziłam do szkoły, okropna baba to była. Pamiętasz, taka gruba?
A wiesz, że ja w dzienniczku sama robiłam e, podpisy za rodziców?
Stopnie.
No ale ja tak samo, no co ty, każdy tak robił.
Nie! Ja sama podrabiałam matki podpisy. A co?
No widzisz,
Czy trudno jest o, utrzymać przyjaźnie na odległość przez lata? No definitywnie muszę wam powiedzieć, że tak, no tak. No w końcu dzieli mnie cztery tysiące kilometrów.
jest lepiej.
To jest niesamowicie, bo z roku na rok wyglądasz młodziej.
Nie wracaj. Nie wracaj.
Ale najważniej, puenta. Mieć co powspominać.
Ja mam jutro fizjoterapeutę i Dorota, proszę sobie zamówiła taksówkę.
Halo? Lechu? Cześć.
Tu wam dam tipsa. Butelka wina, sobota, telefonik i półtorej godziny na telefonie i jest luksusowo. I ja sobie te przyjaźnie bardzo cenię.